Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z poranną jesienną rutyną i jest to mój dzień wolny. Dzisiaj przychodzę z filmikiem w trochę innym formacie, ale mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Wiadomo, moja rutyna każdego dnia wygląda trochę inaczej. Tutaj, jako że nagrywam właśnie filmik na YouTube'a z tej rutyny, to starałam się zrobić jak najwięcej produktywnych, ciekawych rzeczy, że tak powiem. Ale wiadomo, ta rutyna nie wygląda codziennie tak samo i myślę, że sami wiecie to ze swojego doświadczenia, że no jednak ta rutyna z każdym dniem różni się o różne szczegóły po prostu. Póki jest jeszcze ciepło na dworze i jest całkiem ładna pogoda, korzystam z tego póki mogę i uchylam sobie po prostu okno, żeby przewietrzyć ten pokój po nocy, podczas gdy będę na dole. Biorę psa i schodzimy na dół, żebym zjadła sobie śniadanko i żebym też wypuściła pieska na dwór. I tutaj na śniadanie robię sobie omleta i jako że jest dzień wolny, to mam czas właśnie na zrobienie sobie jakiegoś ciekawszego, lepszego śniadania, bo na przykład jak na co dzień chodzę do szkoły, to niestety nie mam czasu zjeść żadnego śniadania i często jem po prostu już na mieście, jak dotrę do szkoły. Nie mam nic za bardzo do powiedzenia o tym omlecie, także zobaczcie po prostu proces tworzenia go.
Oh, that's all right.
W międzyczasie robię sobie jeszcze kawkę i to jest taka typowa jesienna kawa Pumpkin Spice Latte. Ja robiłam ten syrop sama w domu i jest naprawdę genialny. Bardzo mi smakuje ten smak kawy z tym syropem.
Oh, that's all right.
Omleta posmarowałam sobie jeszcze jogurtem naturalnym, dałam banana i posypałam to cynamonem i to w połączeniu z tą kawą Pumpkin Spice Latte to jest po prostu połączenie idealne na jesień i uwielbiam po prostu takie śniadanka. Podczas jedzenia śniadania lubię sobie też czasem coś pooglądać na iPadzie, czy to będzie Pinterest, TikTok, YouTube, Instagram, coś tego typu po prostu i zazwyczaj to właśnie robię przy jedzeniu śniadania.
Wychodzę też z Lilą na spacer, bo próbuję ją przyzwyczaić do chodzenia na smyczy, bo na razie idzie jej to opornie. Do tej pory wypuszczaliśmy ją na ogród, żeby ona sobie po prostu sama pobiegała i wraca, jak już załatwi swoje potrzeby. I na smyczy nie za bardzo lubi chodzić, nie wiem z jakiego powodu, ale pomału się uczy. No aczkolwiek idzie jej to dosyć średnio. Po powrocie z tego jakże cudownego, długiego spaceru z Lilą robię sobie taką zimową herbatkę, bo ja nie przepadam jakoś bardzo za taką zwykłą herbatą, ale jeżeli ta herbata jest taka typowa zimowa, z imbirem, pomarańczą, cytryną, goździkami, soczkiem malinowym, miodem, to jest po prostu coś, co kocham i to po prostu, nie wiem nawet jak to opisać słowami, ja tą herbatę po prostu kocham z całego serca i mogłabym ją pić hektolitrami, naprawdę przysięgam Wam. Po powrocie do pokoju ścielę sobie łóżko i jak mam być z Wami szczera, pościeliłam je tylko dlatego, że nagrywam tą rutynę. Raczej rzadko mi się zdarza pościelić to łóżko, chyba że naprawdę jest weekend i mam wolny czy coś tego typu, no to wtedy faktycznie ścielę to łóżko. Też nie zawsze podkreślę, ale na przykład na co dzień przed szkołą nie mam czasu tego łóżka pościelić, bo ja i tak ledwo zdążam na busa czasem, więc no u mnie jest tak średnio ze ścieleniem tego łóżka. Nie mogę jakoś sobie wyrobić tego nawyku, aczkolwiek starałam się kilka razy. Teraz się trochę poddałam, ale może kiedyś mi to wejdzie w nawyk, nie wiem. Tutaj wprowadzam jeszcze taką jesienną atmosferę. Jak nagrywałam ten filmik, to był październik. Jak to wstawiam, jest koniec listopada, także wybaczcie mi, ja wiem, że już teraz tylko vibe świąteczny i jesień już dawno poszła w odstawkę, ale wybaczcie mi, bo troszkę się spóźniłam. I przy tej pięknej jesiennej atmosferze z moją zimową, jesienną herbatką, nie wiem, chyba montowałam sobie film, już tutaj nie pamiętam, co dokładnie robiłam. Prawdopodobnie coś montowałam, aczkolwiek no po prostu robię sobie coś na komputerze, nic wielkiego. Poszłam się ogarnąć, wzięłam prysznic, umyłam zęby, umyłam włosy, no i ogólnie takie, wiecie, po prostu podstawowe rzeczy higieniczne. Nie wiem, jak to nazwać, jak to ubrać w słowa, no ale po prostu zrobiłam sobie taką pielęgnację.
Tutaj Wam pokazuję, czym ostatnio sobie myję twarz i te rzeczy do oczyszczania twarzy z Cetaphilu są naprawdę świetne, bardzo je lubię. I pamiętajcie też, żeby sobie wycierać twarz takimi jednorazowymi chusteczkami czy tam ręczniczkami, to daje naprawdę dużo do pielęgnacji. Po powrocie do pokoju robię sobie jeszcze pielęgnację i tutaj będzie moja polecajka. Zaraz Wam ją pokażę, bo to jest właśnie ten krem z Cetaphilu, on pod makijaż jest po prostu genialny. Wcześniej go używałam na noc i potem po jakimś czasie zamieniłam sobie kolejność. Używam go przed makijażem i jest po prostu genialny. Jak do tej pory jest to mój najlepszy krem pod makijaż. Wysuszyłam sobie włosy i zrobię sobie jeszcze delikatny makijaż. Na temat makijażu nie mam nic za bardzo tutaj do powiedzenia specjalnego, więc po prostu popatrzcie sobie, co robię, bo no naprawdę nie mam tutaj nic do powiedzenia.
Oh, that's all right. Oh, that's all right.
Tak się prezentuje mój skończony makijaż. Dziękuję za oglądanie, pa pa!